Czy narcyz wie, że jest narcyzem? Czy wie, że krzywdzi innych? Obejrzyj do końca ten film, wszystko Ci krok po kroku wyjaśnię. Widzę, że nurtuje Was to pytanie, ale to złożony problem i złożony temat. <clears throat> No więc narcyz nie wie tego wprost. To znaczy większość osób z narcystycznym zaburzeniem osobowości NPD, Narcissistic Personality Disorder, nie ma świadomości refleksji typu mam narcystyczne zaburzenie, moje mechanizmy to idealizacja, dewaluacja, manipulacja. Nie, tak to nie wygląda. Dlaczego? Bo cała struktura NPD opiera się na zaprzeczeniu prawdziwego obrazu siebie. Gdyby narcyz naprawdę przyznał, to jego wewnętrzne fałszywe ja by się rozpadło. Byłoby to dla niego zbyt bolesne psychicznie, bo pod spodem jest trauma, wstyd i lęk, które przeżywał w dzieciństwie. Jak działa mózg narcyza? Neurobiologicznie jest to trauma narcystyczna i większość narcyzów ma w dzieciństwie chroniczne poczucie bycia niewystarczającym. Tutaj odpowiada za to układ limbiczny. Brak bezpiecznej więzi z opiekunem oraz tak zwany shame trauma, czyli poczucie głębokiego wstydu. W efekcie ciało migdałowate, amygdala, uczy się reagować hiperwrażliwością na krytykę. To dlatego narcyz reaguje impulsywnie, kiedy masz inne zdanie niż on, kiedy mu się sprzeciwiasz, kiedy stawiasz granice, kiedy mówisz, że coś zrobił nie tak. Najdrobniejszą rzecz możesz mu powiedzieć. Ja podam Wam taki przykład. Kiedy osoba narcystyczna coś robiła w kuchni, posprzątała po sobie, a ja potem poszłam, żeby to posprzątać, to usłyszałam komentarz: poprawiasz po mnie? I to było oburzenie. I to było już potraktowane jako atak. Na niego oczywiście. <clears throat> Okej, idźmy dalej. Osoba narcystyczna unika autentycznych emocji, bo są zbyt bolesne. Kora przedczołowa, odpowiedzialna za autorefleksję, u narcyzów często są duże trudności z autorefleksją. Ma deficyt empatii poznawczej, czyli mentalization i dziury w świadomości emocjonalnej. Krótko mówiąc, narcyz nie czuje, nie odczuwa bólu w taki sposób jak my. On odczuwa ból, ale nie łączy go ze swoim własnym zachowaniem nigdy. Zamiast tego myśli, to inni są źli, to ich wina, że ja cierpię. Fałszywe ja u narcyza